Dzień dobry. Japońskie kawiarnie i restauracje słyną czasami z tego, że są niepospolite i jedyne w swoim rodzaju, tematyczne, erotyczne, sekretne, do których wejście jest ukryte przed oczami przechodniów, tajemnicze, zabawne lub takie, w których oprócz kawy lub posiłku można zamówić policzek. Poszperałem nieco więcej w internecie i okazało się, że takich placówek jest więcej, a uderzenie otwartą dłonią w twarz można poprosić nawet zupełnie nieznane nam obce osoby na ulicy. Skąd się wzięła ta nietypowa forma masochizmu wśród Japończyków? Zacznę może od tego, że różne formy masochizmu nie są niczym szczególnym dla ludzi wszystkich kultur, wszystkich społeczeństw, choć niekoniecznie zawsze tak osobliwe jak policzkowanie. Ludzie czerpią przyjemność z różnych dziwnych często aktywności. Cecha, która odróżnia nas od innych istot żywych. Odnajdujemy przyjemność estetyczną w smutnej muzyce, w filmach, pikantnym jedzeniu i mocnym alkoholu, który, który pali w gardle. Znajdujemy przyjemność w przeżywaniu, przeżywaniu strachu w kontrolowanych warunkach, na przykład oglądając filmy grozy lub czytając powieści Stephena Kinga lub innych mistrzów horroru. Odczuwamy strach, ale zarazem czerpiemy również z tych doświadczeń przyjemność i satysfakcję. No i zazwyczaj możemy wycofać się w dowolnym momencie, jeśli poziom stymulacji, poziom pobudzenia emocjonalnego jest zbyt silny. Biegamy w maratonach lub ultramaratonach. Mężczyźni zwłaszcza, ale nie tylko oni, podnoszą ciężary i biorą udział w innych tak zwanych męskich sportach. Niektórzy z nas zimą kąpią się w morzu lub jeziorze. Jest to tak zwana łagodna forma masochizmu i chyba każdy z nas może wymienić, wymienić co najmniej jedną taką aktywność, a zazwyczaj więcej, która sprawia fizyczny lub psychiczny ból lub mm, dyskomfort, a w której znajduje upodobanie i przynosi mu korzyści.
Przyczyny zachowań masochistycznych mogą być społeczne, psychiczne lub fizjologiczne, a nasze relacje z bólem i cierpieniem są subiektywne i skomplikowane. Jeśli celowo zadajemy sobie ból, to albo sprawia nam to przyjemność, która może mieć na, na nas korzystny lub szkodliwy wpływ, czasami oba naraz, lub też, jeśli nie czerpiemy z tego natychmiastowej przyjemności, to albo mamy problemy natury psychicznej, lub też wręcz przeciwnie, świadczy to o naszym zdrowiu psychicznym, gdyż jesteśmy świadomi korzyści, jakie możemy z tego odnieść w bliższej lub dalszej przyszłości. Jesteśmy gotowi poświęcić dla nich własny komfort. Psychologowie często dzielą więc zachowania masochistyczne na pozytywne i negatywne. Pozytywny masochizm może być terapeutyczny i prozdrowotny. Weźmy dla przykładu masaż, który sprawia ból, ale zarazem przynosi ukojenie od jeszcze większego bólu. Oglądanie dramatów w telewizji może wpłynąć pozytywnie na nasze poczucie empatii. Wyjazd na wakacje to stres związany z pakowaniem się, zatłoczonym lotniskiem, samolotem, ale pobyt w kurorcie, na plaży lub w pięknym mieście rekompensuje wszystkie niedogodności związane z dojazdem i formalnościami. Nasz mózg preferuje jedzenie tłuste lub słodkie, gdyż tłuszcz i węglowodany są kaloryczne i dostarczają nam niezbędnej energii, to często nie wychodzi nam na dobre, ale wielu z nas sięga także po nieszczególnie lubiane warzywa, zwłaszcza zielone, gdyż badania wskazują na pozytywny ich efekt na nasze zdrowie. Ślęczenie latami nad książkami, aby zdobyć upragniony stopień naukowy, też jest formą masochizmu i chociaż ma, te, ma to swoje negatywne strony, pozwala także wspiąć się wyżej po drabinie społecznej, często zwiększyć naszą konkurencyjność na rynku pracy, a w konsekwencji zwiększyć zarobki i często ma pozytywny wpływ na nasze poczucie własnej wartości. Pozytywny masochizm może wiązać się z większym ryzykiem zagrożenia zdrowia lub życia. Można złamać nogę podczas joggingu lub stracić życie w trakcie kąpieli w morzu. Wiąże się też zawsze z jakąś formą bólu lub dyskomfortu psychicznego lub fizycznego, ale też często z natychmiastową lub niemalże natychmiastową nagrodą w postaci poprawy nastroju, na przykład kiedy spożywamy pikantne potrawy.
To jest, to jest bardzo dobre. I ostre jak jasny gwint.
Kapsaicyna zawarta w ostrych papryczkach uwalnia w mózgu endorfiny, substancję chemiczną, która poprawia nam nastrój, a w dodatku wiemy dziś, że kapsaicyna posiada wiele innych walorów zdrowotnych. Czasami ta przyjemność odłożona jest nieco, nieco w czasie i tu mam na myśli chociażby jogging czy dynamiczny spacer. Zazwyczaj trzeba, trzeba przebiec kilka czy kilkanaście minut, aby odczuć przyjemność związaną z tą aktywnością. A dodatkowo, jeśli nie przeginamy z bieganiem, korzyści są również długoterminowe, chociażby w postaci zapobiegania niektórych chorób i lepszej pracy narządów wewnętrznych. Pozytywny masochizm polega więc na celowym wybieraniu bólu, tak aby poczuć się lepiej lub zapobiec większemu bólowi w przyszłości. Cechuje go autonomia i dobrowolność uczestnictwa w aktywności, a więc brak przymusu, gdyż doświadczenie, ból i emocje są zjawiskami bardzo subiektywnymi oraz możliwość jej natychmiastowego przerwania. Jeśli odczuwamy przymus zewnętrzny i nie potrafimy się mu oprzeć, to jest to już często kwestia słabych czy nieszczelnych granic. Te nieszczelne granice są zresztą jedną z przyczyn legendarnej nieśmiałości Azjatów, ale to temat na inny program. Skoro pojawił się pozytywny masochizm, musi również występować negatywny, który jest już trudniejszy do zdefiniowania, gdyż granice pomiędzy dwoma, dwoma formami nie, nie zawsze, granice nie zawsze są czytelne i wyraźne. Takim przykładem mogą być obrzędy przejścia w tradycyjnych kulturach, które wymagają często sporej dawki odwagi od ich uczestników, a także odporności na ból. A co z biegami maratońskimi? Czy zaliczyć należy je do tego pierwszego rodzaju masochizmu, czy może drugiego? Opinie na ten temat są podzielone. Himalaizm? Nie wiem, nigdy nie byłem człowiekiem gór, nie biegałem w maratonie, więc nie wypowiem się w tej kwestii. Z zachowaniami masochistycznymi związana jest często wysoka potrzeba szukania wrażeń, cechująca zwłaszcza młodych mężczyzn.
One, two, three.
Two, three.
Uh, <laughs> oh no, the nails. <laughs> You can see how much strong it is.
Oh, it's in my ear.
Oh no.
Oh, wow, they're really, really sharp. <laughs> Okay, I think we can get the beetle off now.
Okay, okay, okay. Let me try.
Protect my eyes.
Oh no, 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 no.
Negatywny masochizm wiąże się jednak często z wewnętrznym przymusem, kompulsywnością, gdzie brak jest ewentualnych korzyści lub ryzyko szkodliwości przewyższa potencjalne korzyści. Wynikać może z problemów psychicznych i może być formą karania samego siebie, eskapizmu czy radzenia sobie z traumami i nieprzyjemnymi emocjami. Alkoholizm, bulimia, samookaleczanie czy narkomania są takimi bardzo charakterystycznymi przykładami. Badacze japońscy zazwyczaj zaliczają policzkowanie, z pewnymi wyjątkami, do nieumiejętnego przystosowania się do rzeczywistości, radzenia sobie z wyzwaniami oraz dysfunkcjonalnym rodzicielstwem i systemem społeczno-politycznym. Wielu z nich wskazuje na kulturowy problem masochizmu wśród Japończyków. Japoński pisarz Shimada Masahiko uważa, że wynika on z militarnego, kulturowego i politycznego upokorzenia jego kraju przez siły alianckie i bezkrytycznego podporządkowania się im po przegranej wojnie światowej, zwłaszcza mężczyzn, gdyż subordynacja kobiet wobec mężczyzn przez wieki była częścią kultury japońskiej. Może być formą samoponiżenia, na przykład wtedy, gdy kobieta ich policzkuje, próbą, próbą rozproszenia uwagi, może łagodzić napięcia, ale niekoniecznie jest źródłem pozytywnych zmian, nie prowadzi do samodoskonalenia i często pozostawia ich w jeszcze gorszym stanie psychicznym. Z jednej strony można uznać wykorzystywanie do tego celu kobiet za niecne i nieprzyzwoite, z drugiej jednak nie są one bez winy, gdyż podobnie jak w Korei, to matki w ogromnym stopniu odpowiadają za proces wychowywania dzieci i kształtują w ten sposób proces dynamiki społecznej zachodzący w obu krajach. Według Ayumiego Yasutomi, profesora w Instytucie Kultury Orientalnej Uniwersytetu Tokijskiego, japońska rodzina przepełniona jest duchem Yasukuni. Przypomnę, że świątynia Yasukuni w Tokio, najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich japońskich świątyń, poświęcona jest kami, czyli bogom, duchom japońskich żołnierzy poległych w służbie cesarza, również zbrodniarzy wojennych. W pierwszej połowie dwudziestego wieku, do końca drugiej wojny światowej, japońskie matki wychowywały chłopców na dobrych żołnierzy, lojalnych wobec cesarza i roniły łzy radości, gdy ginęli oni w wojnie, gdyż w ten sposób stawali się kami, tymi duchami, bogami świątyni Yasukuni. Po wojnie ten duch honorowej śmierci za ojczyznę zwrócił się ku działalności edukacyjno-gospodarczej. I zaczęto chłopców wychowywać na wojowników przemysłowych czy korporacyjnych. Profesor Yasutomi nazywa japońskie matki matkami Yasukuni.
Według profesora Japonia jest tylko pozorną demokracją, w której na zewnątrz panuje pluralizm i wolność myśli, ale wewnątrz duch Yasukuni i autokratyzmu. Identyczny duch militarystyczny cechuje japońskie rodziny, w których rodzice, zwłaszcza matki, jak wspomniałem, gdyż większość ojców, mężów w Japonii zdaje się być podporządkowanych woli żon. Ich rola jest zazwyczaj ograniczona do zarabiania pieniędzy. Wysyłają dzieciom dwa sprzeczne sygnały. Pierwszy, słabszy, masz prawo kierować swoim życiem w dowolny sposób. Drugi, silniejszy, to silna presja i konkretne oczekiwania wobec nich, podzielono na, na, podzielone na kilka życiowych etapów. Pierwszy etap to doskonałe wyniki w nauce, które wymagają od dzieci i młodzieży ciągłej, ciężkiej pracy. Etap drugi wiąże się z przyjęciem na jedną z prestiżowych uczelni i trzeci praca i kariera w cenionej firmie. Życie w trybie wojskowym, militarystycznym oraz społeczne oczekiwania w dalszym ciągu różne wobec mężczyzn i kobiet. Jak to wygląda w praktyce? Kiedy profesor Yasutomi w gimnazjum zwierzył się rodzicom, że pragnie zostać kompozytorem i dyrygentem, ci go wyśmiali, ponieważ jego marzenia znacznie odbiegały od celu, jaki wybrali dla niego rodzice. Kariera w korporacji, wyśmianie go miało sprowadzić jego myśli z powrotem na właściwe tory. Zrezygnował więc ze swoich planów i nawet kiedy w szkole średniej zobaczył wystawę obrazu Van Gogha i poczuł silny impuls, pragnienie malowania, bał się już podzielić swoimi nowymi przemyśleniami z, ze swoimi rodzicami. Nie pozostało mu nic innego, jak zacisnąć zęby i piąć się w górę po szczeblach kariery, żeby w ten sposób zadowolić swoich rodziców, ale także, także odpowiedzieć na szersze społeczne oczekiwania, zwłaszcza wobec mężczyzn. Profesor Yasutomi utrzymuje, że w japońskich rodzinach obowiązek i surowa dyscyplina zastąpiły miłość i spontaniczność, przez co dzieci bardzo cierpią. Ba, mężczyzna ma w dalszym ciągu cierpieć i ginąć na wojnie, tym razem jednak jest żołnierzem korporacji, gdyż tylko w ten sposób może sobie zapewnić godność i przynieść chwałę rodzinie, zwłaszcza matce oraz państwu i japońskiemu społeczeństwu. Po drugiej wojnie światowej ten system okazał się zbawienny dla japońskiej gospodarki. Udało się uzyskać niesamowity stopień ożywienia gospodarczego, ale też fatalny dla społeczeństwa japońskiego, zniszczył rodzinę, stał się przyczyną pogłębiającej się niechęci do wchodzenia w relacje, a zdrowie psychiczne mieszkańców kraju również znacznie odbiega od optymalnego poziomu.
Jest to system, w którym gospodarka ma priorytet przed człowiekiem, cecha charakterystyczna współczesnych społeczeństw kolektywnych. Co ciekawe, niemalże identyczne wzorce możemy dostrzec w społeczeństwie koreańskim, co wiąże się zarówno z obecnością militarną Japonii tutaj w pierwszej połowie dwudziestego wieku, dalej rządami generała Parka, który był prezydentem Korei Południowej przez niemalże dwie dekady w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a który odebrał staranne wojskowe wykształcenie właśnie w armii japońskiej oraz tym profesor Yasutomi już nie, o tym już nie wspomina, wspólne dla obu krajów podłoże ideologiczne w postaci filozofii konfucjańskiej, gdyż to właśnie wartości konfucjańskie są silnie widoczne w systemie, który on nazywa pozycjonalizmem. Raz zdobytą pozycję należy za wszelką cenę utrzymać. Pniemy się w górę po szczeblach kariery, starając się spychać innych w dół, ale nie dając się samemu zepchnąć. Częścią tego systemu jest coś, co profesor Yasutomi nazywa homomasochizmem, homomazo-shakai, ponieważ pozycjonalizm jest systemem dysfunkcjonalnym, patologicznym. W mężczyznach gromadzą się ogromne pokłady stresu, napięcia i złości, które w jakiś sposób muszą znaleźć ujście, często w dziwacznych lub niebezpiecznych aktywnościach. To nie tylko alkoholizm salarymanów, pracowników korporacji, który jest społecznie akceptowalny, czy różne seksualne dziwactwa i dewiacje, z których znana jest Japonia, chociażby problem z chikan, czyli seksualnym molestowaniem kobiet w wagonach metra, ale także oczywiście samobójstwa, karoshi, czyli śmierć z przepracowania, miliony ludzi z fobiami społecznymi, tutaj można powiedzieć, wymienić hikikomori, którzy ograniczyli swoje środowisko życia do y, czterech ścian własnego domu i oczywiście policzkowanie, często zresztą przyjmujące postać symboliczną w postaci agresji kobiet wobec mężczyzn w japońskich komiksach. Dlaczego akurat uderzenie w twarz otwartą ręką jest czymś pośrednim pomiędzy ekstremalną formą samookalaczenia i wycofania społecznego, którą jest samobójstwo i w nieco mniejszym stopniu hikikomori z jednej strony oraz dziś już, dziś już niedozwolonymi, ale powszechnymi w przeszłości legalnymi formami przemocy w postaci tortur stosowanych przez e, panujący do roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego rząd Tokugawów oraz seppuku, znane u nas również pod nazwą harakiri, a później tortury i przemoc fizyczna i psychiczna stosowane przez japońskie rządy do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
chociażby w armii japońskiej wobec rekrutów, które były notabene przez społeczeństwo japońskie akceptowane jako forma koniecznej dyscypliny i przygotowania żołnierskiego. Z drugiej strony, według profesora Yasutomi w dysfunkcjonalnym społeczeństwie metody radzenia sobie z osobistymi czy społecznymi bolączkami są często również dysfunkcjonalne. Profesor Yasutomi dostrzega silne zaburzenia w dynamice społecznej i systemach politycznych również w innych krajach, przykładowo w Chinach oraz na Zachodzie. Chiny to społeczeństwo skupione na twarzy. Twarz, czyli reputacja, jest dla Chińczyków wszystkim i są gotowi poświęcić swoje życie w celu jej ochrony, co chyba nie wróży najlepiej w kontekście rywalizacji z Zachodem, chociażby w kwestii przyszłości Tajwanu i ewentualnego światowego konfliktu zbrojnego na tym tle. Amerykanie według profesora udają społeczeństwo szczęśliwe i pozytywne, ale swoje cierpienia topią w narkotykach, a kiedy już nie dają rady, chętnie sięgają po broń palną. Wielka Brytania i Francja, twierdzi profesor Yasutomi, podobnie jak Japonia, tylko udają demokrację. W środku są elitarne i autorytarne i mają zbliżone systemy ucisku społecznego, a młodzi ludzie odreagowują stres i złość z tym związane na przykład niezdrowym zainteresowaniem sportem, a często także stadionowym czy ulicznym chuligaństwem, który w Japonii jest niemalże nieobecny. Współczesne systemy odpowiadają za ucisk ludzi, a stres z niego wynikający ostatecznie przeradza się w przemoc, powodując szkody w postaci przestępczości, dyskryminacji, wojen i niszczenia środowiska. A jak poradził sobie z pozycjonalizmem profesor Yasutomi? Co najmniej zaskakująco. Otóż i jego dręczył i męczył wyścig szczurów, zmagał się z myślami samobójczymi, postanowił więc się z niego wyzwolić, dezorientując ludzi swoją orientacją seksualną. Pomimo tego, że czuje się mężczyzną i jest w stałym związku z kobietą, zdecydował się kilkanaście lat temu ubierać się w damską odzież. Dzięki temu, jak twierdzi, mógł wyzwolić się z roli wojownika, która została mu narzucona, i opresyjnej, toksycznej kultury, w której mężczyzna może dowieść swoje wartości jedynie umierając za swoją korporację, dla której pracuje i wspinając się po szczeblach kariery zawodowej. Co ciekawe, od mężczyzn w Japonii oczekuje się nie tylko, tak wszędzie zresztą, określonych ról i zachowań, ale także określonej sztywnymi ramami, ograniczonej w stylu i formie wypowiedzi, co bardzo dusi wolność słowa, a damska odzież profesora na tyle zdezorientowała społeczeństwo japońskie, że po początkowym oburzeniu spowodowanym przez zmiany w jego garderobie zaczęto słuchać go w kwestiach, w których mężczyźni nie mają przyzwolenia się wypowiadać.
Dziwny jest ten świat. To wszystko na dzisiaj. Jak zawsze bardzo, bardzo dziękuję wszystkim patronom, którzy na Patronite wspierają mnie i moją pracę na X, YouTube i, i, oraz na blogu. Całą listę darczyńców wrzuciłem pod filmem. Dalekowschodnie Refleksje. Jacek Wachowiak. Do widzenia, do usłyszenia.